Witam Was serdecznie, moje drogie bliźniątka, w horoskopie, podwójnym horoskopie, bym powiedział, astrologicznym, oczywiście dotyczącym lata zgodnie z tytułem, czyli okresu od dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to horoskop ogólny, moi kochani, astrologiczny, oparty oczywiście na, na gwiazdach, na planetach, na, yy, na wzajemnych relacjach oraz druga część, ta ważniejsza bym powiedział, z tego powodu, że dzisiaj ten horoskop ma dotyczyć spraw miłosnych, uczuciowych, partnerskich, yy, opartym na tarocie, tarocie snów. Tutaj będzie, yy, przygotowałem dla Was pytania i odpowiedzi. Na pewno każdy dla siebie znajdzie coś ciekawego. Jednak, aby, moi drodzy, mm, spełnić oczekiwania wszystkich, podzieliłem to na dwie części, czyli jedna część powie nam ogólnie, na przykład, co będzie dla bliźniąt najważniejsze w aspekcie lata, w takim ogólnym kontekście. Natomiast jeżeli przej-, natomiast w drugiej części przejdziemy do spraw związanych z uczuciem, z miłością i tutaj też podzieliłem jakby tą część drugą na dwie następne części, czyli na osoby będące w partnerstwie i osoby będące singlami. Czyli, jak to mówiąc, dla każdego coś dobrego. Wszyscy powinni otrzymać w miarę sensowne odpowiedzi z, z dwóch systemów prognostycznych, czyli z astrologii i z kart tarota, na sytuację, która będzie się kreowała wokół Was, wokół Waszego astrum w tym najbliższym czasie. Moi kochani, wiem, że już jest któryś tam lipiec, no ale moi drodzy, dwudziestego pierwszego zaczęła się, zaczęła się lato. Ja nie miałem za bardzo czasu ostatnio nagrywać filmów, jednak mamy cały lipiec, kochani, cały sierpień i większość września, więc spokojnie, spokojnie jest długi okres czasu na to, żeby sprawdzić, co, jak to, jak się te prognozy sprawdzą. No i co Was, kochani, czeka, co, jak, jak to widać w systemach prognostycznych, aby co się będzie wokół Was działo, tak abyście mogły, mogli zareagować odpowiednio do, do sytuacji, jaką tutaj nakreślają nam te dwa systemy. No i moje drogie bliźniątka, zaczynamy oczywiście od horoskopu astrologicznego. Wy go tutaj macie wyświetlonego na filmie, moi drodzy. I co tutaj widać? Na pewno waszym domem, domem horoskopowym, który, który i aspektem życia, który ważną rolę będzie odgrywał, to jest dom horoskopowy dziewiąty. Strefa, można powiedzieć, strefa, strefa, która odpowiada za religię, ale też strefa, która odpowiada za sprawy prawne i, moi kochani, odnosząc się do kwestii lata, dalekich wyjazdów. Więc dalekie wyjazdy, moi drodzy, jak najbardziej tutaj bym mógł powiedzieć, powinny Wam sprzyjać, tym bardziej, że Merkury jest w domu horoskopowym, wasz władca, tak, że y, tym bardziej, że Merkury jest w domu horoskopowym dziesiątym, tym domu pracy, kariery, ale domu medium celi, czyli tym wysokim, mocnym domu, silnym domu, który mówi o tym, że y, to jest bardzo ważny czas w waszym życiu. No i moi drodzy, jak to się tutaj będzie, mm, będzie się, będzie jak to będzie oddziaływało na wasze życie? Na pewno dużo spraw. Te wakacje musicie uważać, z tego powodu, że tutaj mamy Westę, asteroidę Westa w tym, w tym, w tym, w tym miejscu tego kosmogramu, ona odpowiada za sprawy duchowe. Ona odpowiada za sprawy duchowe, rozwoju duchowego, więc tutaj, moje kochane bliźniątka, będziecie, jakby można powiedzieć, przejdziecie taką, delikatnie mówiąc, metamorfozę, która będzie mówiła o rozwoju wnętrza, rozwoju podświadomości waszej duszy, waszego postrzegania świata jakby pozazmysłowego. Takiego, mogą być takie odczucia, yy, słuchajcie, metafizyczne, mogą być takie odczucia, jakby można powiedzieć, przechodzenia z tej sfery fizycznej do sfery duchowej i, i ten czas będzie taki, ten, ten czas tego lata będzie taki właśnie pod tym, taki niestabilny. Westa może, może też mówić o pewnego rodzaju, kochani, zagrożeniach fanatyzmem, więc nie dajcie się wciągnąć w żadne jakieś, słuchaj, moi drodzy, w jakieś mm, sekty, w jakiegoś rodzaju namowy na temat fanatyzmu, ponieważ to, to przesłanie jest takie, żebyście zrozumiały, na czym polega duchowość, ale nie wpadały w fanatyzm, nie wpadały w jakieś niezrozumienie pewnego sytuacji, ale też, moi kochani, to jest też y, takie dla Was przesłanie, aby połączyć w Waszych związkach partnerskich sprawy fizyczne ze sprawami duchowymi i ze sprawami seksualności, aby to wszystko miało ręce i nogi, aby się czegoś nie bać, aby, aby nie było żadnych niedomówień. Tutaj te sytuacje muszą być odpowiednio zrozumiałe. Także na pewno pewnego, pewne sprawy prawne się u Was będą rozwiązywały. To też y, przyjdzie czas na zakończenie jakichś spraw albo na rozpoczęcie, jeżeli czekacie na spra- spraw prawnych, które wymagają już działania, które będą wymagały, jakby, y, inaczej mówiąc, też wyjaśnień. To szerokie takie dosyć, można powiedzieć, pojęcie spraw prawnych, y, które, y, na, z którymi przyjdzie się po prostu już w tym czasie zmierzyć. Lato nie da Wam pod tym względem według mnie spokoju. Również, moi kochani, niektórym osobom z Was może się zdarzyć tak, że dalekie wyjazdy będą związane ze sprawami Waszej kariery, czyli być może okazja do wyjazdu do pracy, jakaś fajna propozycja pracy, daleka podróż, moi drodzy. To nie jest bliska podróż, to jest daleka, zagraniczna podróż, która będzie związana z rozwojem Waszej kariery i, i, oraz, mm, oraz możliwości, moi kochani, jeżeli macie takie możliwości na podstawie własnej nauki, na podstawie wiedzy, którą posiadacie, rozwinięcia swojego właśnie stanu posiadania Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, rozwinięcia, ale nie w Polsce. Raczej będzie to związane z zagranicą, a raczej z propozycją pracy za granicą. Jeżeli ktoś, ktoś z Was tutaj jest i o takich sprawach myśli, no to to będzie też dobry okres na rozwój się pod, rozwój pod tym względem. Więc tutaj, moi drodzy, Yy, tak to wygląda. Je, dalej jeszcze na pewno te sprawy, na pewno dla bliźniąt sprawy związane z karierą, z rozwojem kariery, z dochodzeniem do pewnego rodzaju celów będzie dosyć negatywnie wpływało na kwestie rodzinne. Tutaj się nie dacie rady. Tutaj będzie taki rezonans bardzo negatywny z tego powodu, że Merkury jest w, w, w opozycji do Plutona. Plutona, czyli planety transformacji, transcendentnej planety, która powoduje w nas właśnie tutaj, bym powiedział nawet, słuchajcie, ten dom horoskopowy dziewiąty, ale ten Pluton to jest takie przechodzenie do spraw metafizycznych, do takiego podejścia zupełnie innego do życia, do niezrozumienia pewnego rodzaju sytuacji, które nas dotykają, i te, ale też podejmowania irracjonalnych czasami, moi kochani, decyzji, irracjonalnych mm, rozmów, które których sami nie rozumiemy, a się ich podejmujemy. Także ten, Merk- ten Merkury w, kwadra- w opozycji do Plutona, w czwar- Pluton w czwartym domu, rodzina, tu nasza bliskość, a opozycja to jest, moi drodzy, aspekt negatywny dosyć. Te planety są niby, wiecie co, opozycja w partnerstwie wcale źle nie wygląda, na przykład w horoskopach partnerskich. Ona łączy, ona jakby, ona jakby można powiedzieć, daje nadzieję na, na połączenie, tylko że kochankowie są daleko od siebie. I tutaj, moi drodzy, ten Merkury z tą z tym Plutonem są daleko od siebie, czyli to jakby w takie wprost przesłanie, że wasza kariera, rozwój spraw zawodowych będzie daleko od rodziny, co będzie negatywnie wpływało na rodzinę i na sytuację związaną z rodziną. Więc, moi drodzy, tutaj tu ja bym powiedział, że mogą być delikatne problemy związane z rozwojem kariery, z pracą, z rodziną i z daleką podróżą związaną z pracą. Tu to jest taki główny aspekt tego lata, który może bliźniątka na Was właśnie wpływać w tym czasie, więc moi drodzy, uwaga, uwaga na tego rodzaju kwestie. Yy, Nie żyjcie też złudzeniami, jeżeli by chodziło o tą pracę, o wykonywanie tych zajęć, ponieważ ten Merkury jest też w, znaczy się w trygonie do Neptuna. To, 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 to nie jest negatywny. Trygon to jest pozytywny akurat aspekt, ale ja zawsze mówię, że Neptun to delikatne złudzenia, trygon to pozytywny znowu, więc yy, tak tutaj musicie wykazać się kreatywnością, takim, yy, takim jakby można powiedzieć, myśleniem, które jest w stanie dać Wam potencjał do otwarcia się na nowe wizje dotyczące pracy, świata i rozwoju Waszej kariery. Tak to ja bym ogólnie przyjął za ten, w ten, w ten, w ten dzisiejszy, na ten, na ten czas tego, moi drogie bliźniątka, lata. To jakby w skrócie ten wam horoskop taki powiedziałem, on jest bardzo skrótowy, ale jak powiedziałem, najważniejszy aspekt lata powiem dla każdego znaku, a potem przejdziemy do głównego celu naszego, moi kochani, do tego mojego filmu, czyli do spraw miłosnych dla bliźniąt i osób zarówno będących w partnerstwie, jak i singli. Cztery pytanka, cztery odpowiedzi na każdy rodzaj, dla każdego, dla każdej grupy osób, czyli cztery pytania i cztery odpowiedzi dla singli, cztery odpowiedzi i cztery pytania dla osób będących w partnerstwie. Pamiętajcie, pytania nie są ze sobą związane, więc jeżeli ktoś z Was to pyta pytania macie pod filmem zresztą opisane, tak? Jeżeli ktoś z Was to jedno z tych pytań będzie Wam odpowiadało, no to posłuchajcie odpowiedzi i uzyskacie odpowiedź. Miejmy nadzieję, że pozytywną na to, co Was tutaj dręczy i co byście chciały, chcieli usłyszeć. Moi drodzy bliźniątka, zaczynamy od osób będących w partnerstwie. Byki były, w byki zaczynały, zaczynaliśmy od singli, no to teraz na zmianę raz tak, raz tak, niestety musi być sprawiedliwość. Bliźniątka, zaczynamy od czterech pytań i czterech odpowiedzi dla osób będących w partnerstwie. Pierwsze pytanko, moi kochani, jakie są najważniejsze aspekty mojego obecnego związku? Więc jeżeli ktoś z Was ma takie pytanie, jakie są najważniejsze aspekty Waszego związku, już Wam odpowiadam, kochani, za oknem burza, środek dnia, dwu... o nie, środek dnia, już prawie druga, ale kochani, burza przyszła, także grzmi, ale jakie są najważniejsze aspekty obecnego związku? Królowa Buław, moi kochani, tutaj jesteście głównie stworzeni, bo Boże, skierowani na takie fizyczność, na taką, na takie mocne podejście do życia i takie, mm, można powiedzieć, związek jest scalony działaniem. W związku nie ma marazmu, w związku nie ma stałości, jest działanie, jest, jest, jest moc. Tutaj widać, że yy, ja bym powiedział, że kobieta, moi kochani, w tym związku przeważa. Kobieta ma siłę, kobieta jest nie szyją, tylko głową. Ona po prostu decyduje o wszystkim, co tutaj się dzieje i ma w sobie energię. Głównym aspektem waszego związku jest pokazywanie inwencji, pokazywanie siły i dążenie do celu. Nie, nie, nie ma zastoju, nie ma jakby takiego yy, czekania, aż coś się stanie, tylko jest chęć do działania. To jest głównym aspektem tego związku. Więc jeżeli, moi kochani, to pytanie zadałyście, zadaliście i takie, i ja, ja odpowiadam, co nie pasuje wam za bardzo, to bierzcie tą kartę inaczej, że to ta karta wam zaleca. To jest główny aspekt, aspekt waszego związku, który należy wykorzystać, kochani, ponieważ macie potencjał, macie moc, macie siłę, aby ten związek się rozwijał, aby ten związek po prostu szedł do przodu, aby aby po prostu wykorzystywał swoje możliwości, być może ukryte do tej pory, ponieważ buławy to jest ogień, buławy to jest siła do działania, to jest też lato, moi kochani, więc tego lata, w tym sezonie jest, ten związek ma się rozwijać. To jest głównym aspektem, głównym przesłaniem dla was, że nie wolno wam się zastać, nie wolno wam, kochani, tutaj czekać nie wiadomo na co, a ta mądra, inteligentna kobieta, która mówi o tym kobiecość, o kobiecej mocy, kobiecej sile w tym związku, ma być takim kołem napędowym, ma być tym kołem, które, które toczy ten związek, toczy to partnerstwo do przodu i naprawdę mocno, mocno ingeruje w przyszłość. Królowa to jest też, słuchajcie, taka mądrość. Królowa to jest, to jest, to jest intuicja i wewnętrzna siła, takie logiczne przemyślenie wszystkiego do działania, ale połączone z ogniem, połączone z takim, takim kobiecym zacięciem. To jest główny aspekt waszego związku, więc jeżeli nie czujecie tego, nie widzicie tego, to należy to właśnie w tym sezonie zrobić. I drugie pytanie, moi kochani, jeżeli chodzi o partnerów, czy moja obecna, yy, oczywiście to, to pytanie nie ma związku z tym poprzednim, jeżeli ktoś ma takie pytanie, no to już odpowiadam. Czy moja obecna osoba partnera, czyli to, to z kim w tej chwili jesteście, jest dla mnie odpowiednia na dłuższy czas? No, zobaczymy, moi kochani, jeżeli to was gnębi, to wam chcecie to usłyszeć, to zaraz sprawdzimy, czy ta osoba, z którą jesteście, jest wam dana na dłuższy czas według kart Tarota. Moi kochani, dwójeczka buław. Dwójeczka to partnerstwo, dwójeczka to jest też czasami podporządkowanie się sytuacji, niepotrafienie bycia samym, więc z jednej strony chcecie być w tym partnerstwie, jako partnerzy jesteście do siebie stworzeni i nie potraficie za bardzo żyć w pojedynkę. Jeżeli nawet są jakieś kłótnie, niesnaski, niezgoda i każdy mówi, że się rozwodzi albo coś takiego, to, moi kochani, to jest nieprawda. Wewnętrznie musicie być z kimś. I natomiast, czy ta osoba jest odpowiednia? Kochani, wymaga, ta osoba na pewno wymaga pracy. Ta osoba nie jest idealna, można powiedzieć, i ciągle jesteście w takiej rozterce, która wam to mówi. I tarot tutaj też mówi o tym, że nie ma takiej stu procent na ten moment pewności. Potrzeba, moi kochani, działania, siły, potrzeba naprawdę, żeby ktoś stanął naprzeciwko drugiej osoby i powalczył o ten związek. Więc jeżeli powalczycie, jeżeli zawalczycie, jeżeli będziecie na tyle silni, aby ten związek miał ręce i nogi, aby pokonać te schody. Zobaczcie, te schody są dziurawe. Tutaj jest co drugi schód, można sobie wpaść, zwichnąć nóżkę, złamać, skręcić i tak dalej, co powoduje, że robią się niesnaski, powoduje, powodują się kłótnie o czasami nawet błahe sprawy. I mamy kartę, kochani, zobaczcie na ten wizerunek wynikowy, czyli są dla Was cały czas dwie drogi. Na ten moment niestety nie mogę Wam odpowiedzieć, czy jest ta osoba jest odpowiednia dla Was, czy nie, ponieważ wymaga, wymaga jeszcze Wasza droga sprecyzowania i niestety bardzo mocnej, ostrej walki. Mars, który powoduje, że może, mogą być generowane kłótnie. Nie jesteście chyba za bardzo do siebie stworzeni, jeżeli chodzi o pewne kwestie światopoglądowe. Do tego baran. Baran to jest moc, baran to jest pójście do przodu, po, potrzeba energii. Więc przypuszczam, że są dwie osoby tutaj między was, dwie osoby, które mają różne cele, ale też różny temperament, moi kochani. I dlatego są pewnego rodzaju trudności, które niestety trzeba zrozumieć i trzeba się, no tak jak to brzydko mówiąc, dotrzeć. Trzeba się zrozumieć. Nie ma wyjścia, kochani. Więc odpowiedź jest prosta. Na ten moment karty nie odpowiadają.
Trzeba dużo bardzo pracy i zrozumienia potrzeb drugiej osoby. Wtedy być może tak, ale na teraz, moi kochani, yy, wygląda to... No, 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 no nie chcę powiedzieć kiepsko, no nie chcę tego powiedzieć. No wygląda to tak... Yy, trzeba to dopracować. O, tak to wypowiem. Nie chcę być negatywny dzisiaj, mam dobry humor, nie chcę wam mówić tutaj negatywnych rzeczy. Po prostu dopracowanie tego związku i do, dotarcie do celu wspólnego wymaga niestety, moi kochani, pracy. No, jeżeli chodzi o tą osobę, z którą teraz jesteście. Trzecie pytanko, jakie kroki mogę podjąć, aby poprawić moją relację z obecnym partnerem? Pamiętajcie, to pytanie nie ma związku z poprzednim. Jeżeli ktoś ma takie pytanie, co zrobić, aby poprawić związek, aby poprawić relację z obecnym partnerem, to już Wam, moi drodzy, odpowiadam. Zaraz zobaczymy, co należy zrobić. Kochani, kapłanka to chyba bliźniątka też miał. To, to jesteście, wy jesteście bliźniątka, przepraszam, byki miały chyba bliźniątka. Moi kochani, wejdźcie w sferę duchową i skupcie się na rodzinie. Szóstka to rodzina, szóstka to też kreatywność, to taka, taka szóstki to też taka, taka sztuka i tak dalej. Ja bym to powiedział tak, sztuka zrozumienia rodziny, sztuka bycia w rodzinie, sztuka tworzenia rodziny, ale wejście w głębię duchową. To jest karta macierzyństwa, takiego ciepła, takiego zrozumienia. Kapłanka to jest takie podejście duchowe do, do rzeczywistości, pozbycie się fizyczności, pozbycie się takiej realności, która was, tych, tych problemów życia codziennego, ty, tych sytuacji, które was codziennie dotyczą i wejścia, zamknięcia się, wejście, połączenie wasze, wasze duchowe. Takie mm, skonsumowanie związku właśnie na, w, w, takim, w takim astrum, w takiej, w takiej metafizyce, żeby to było coś większe niż tylko ta codzienność, coś głębszego, zrozumienie się, wspólne cele, wspólne hobby, jakieś takie, moi kochani, takie właśnie y, y, emocje, które mogą wynieść wasz związek z, tego, z tej realności na wyższy poziom niż do tej pory. Naprawdę takie y, duchowe powiązanie spowoduje, że zobaczycie, sami się przekonacie, relacja będzie zupełnie inna, spowoduje, że odzyskacie wiarę w to, co, w to, co chciałyście, chcieliście i odzyskacie wiarę w marzenia, jakie razem kiedyś mieliście. Dobra karta, moi kochani, skupcie się na tym, a wszystko na pewno będzie dobrze. No i czwarte pytanko dla partnerów. Czy powinienem zakończyć moją obecną relację i iść dalej? Oczywiście pamiętajcie, to pytanie nie jest zależne od tamtego. Jeżeli ktoś ma pytanie, kto jesteście w kłótni, nie, albo nie wiecie, macie jakąś taką, wiecie, taki rozstrój nerwowy, albo taką, taką rozbieżność swoich myśli, czy zakończyć tą relację, czy nie, już Wam, kochani, odpowiadam, słyszycie może? Już Wam odpowiadam, dziesiątka kielichów, nie kończcie tej relacji, kochani, nie kończcie tej relacji. Dziesiątka kielichów mówi, że nawet jeżeli teraz jest jakiś kryzys, nawet jeżeli coś się złego dzieje, dziesiątka kielichów mówi o fajnych emocjach, o fajnym, o rodzinie, o radości, o bezpieczeństwie, o stworzeniu wspólnej, wspólnej, pięknej rodziny, wspólnego, pięknego domu, gniazda rodzinnego, który naprawdę będzie w stanie spowodować, iż poczujecie się po prostu jak pączki w maśle, poczujecie się jak osoby spełnione, że rodzina jest całością, że partnerstwo realizuje swoje cele. Kochani, nie, nie rozstawajcie się według kart na to pytanie. Jeżeli ktoś zadał to pytanie, czy rozstać się, czy zakończyć relację z partnerem, nie, nie kończcie tego, jest szansa na Na przejście, na przejście tej trudnej drogi i wejście na piękną, piękną, pachnącą leśną polanę i spełnianie swoich oczekiwań. Więc, moi drodzy, wszystkie bliźniątka w partnerstwie, tak to do wa-, u Was te pytanka o miłość wyglądają. No i teraz jeszcze, moi drodzy, dla singli, bliźniątka single, jak to u Was sytuacja się będzie kreowała tego lata, kochani, od dwudziestego pierwszego czerwca do dwudziestego trzeciego września i cztery pytania, cztery odpowiedzi. Czy, pamiętajcie, pytania są niezależne od siebie. Czy istnieje ktoś, kto jest dla mnie przeznaczony w miłości, moi drodzy? Karta, moi kochani, umiarkowanie. Umiarkowanie, jest wam ktoś przeznaczony, moi drodzy, ale nie będzie to miłość życia. Ktoś, przyjaciel, kolega, kochanek, osoba, która, z którą możecie tworzyć partnerstwo jak najbardziej, ale nie będzie to spełnienie waszych marzeń, kochani. To jest jak ogień i woda. Osobne charaktery, osobne cele, osobne jakby marzenia, jednak będzie was coś łączyło. Jednak ja myślę, że tutaj ta karta umiarkowania, ja mówię zawsze tak, że ona łączy pewną też sprawę seksualną, sprawę namiętności i daje taką radość, dobrą zabawę daje, wiecie, taką kalkulację, że jednak warto być z kimś, a, sam, a bycie samemu po prostu się jednej i drugiej stronie nie opłaca. Więc istnieje taka osoba jak najbardziej, moje drogie single czy singielki, jednak ta osoba, z tą osobą nie będziecie jej traktowały jako miłości takiej spełnionej, miłości, która mogłaby być objawieniem waszego życia. Umiarkowanie, skalkulowanie, jednak na pewno z tą osobą świetnie się, świetnie się zabawicie, to będzie wariactwo, to będą zmiany sytuacji, ale wszystko to jest na, w pozytywnym kontekście pokazane. Więc taka osoba, moi drodzy, jak wam powiedziałem, istnieje. Następne pytanie dla singli, moi drodzy. Jak mogę poprawić moje szanse na znalezienie prawdziwej miłości? Tego lata oczywiście, drogie bliźniątka. Jak mogę poprawić moje szanse? Moi kochani, buławy, siódemeczka, buław, moi kochani, czyli Mars, czyli yy, jeszcze do tego lew. Moi drodzy, jak poprawić? Mm, myślę, że to, słuchajcie, to jakiś wariat na motocyklu, a myślę, że to taki piorun. Dobra, mniejsza z tym, bo burzę mam za oknem. Moi kochani, jak poprawić sytuację, aby zna-, yy, i zwiększyć swoje szanse na yy, poprawienie miłości. Moi kochani, pokonajcie wszelkiego rodzaju problemy, które was dręczą. Nie, czek, wiecie co, za dużo jest wokół was problemów, z którymi nie walczycie. Trzeba powalczyć trochę. Trzeba zabezpieczyć flanki, trzeba, czyli boki, tak? Trzeba zabezpieczyć się przed wpływem negatywnych emocji, negatywnych ludzi, którzy są wokół was i wam przeszkadzają. Są jakieś osoby, które was namawiają, albo opowiadają jakieś głupoty, albo opowiadają jakieś rzeczy, że w partnerstwie jest źle, albo opowiadają, że ktoś kogoś skrzywdził, że kogoś zdradził i tak dalej. I wy ciągle z tym walczycie. Walczycie z tym Że po, jest, jestem sama, czy jestem sam, po co mi ktoś inny? Nie, nie warto. Zobacz, temu się dzieje to, temu to, temu to. Zostawcie to. Nie słuchajcie ludzi, zakończcie tą walkę, obrońcie się przed złymi, złymi problemami, które was dotykają na dzień dzisiejszy, ale też zamknijcie sprawy stare. Należy podjąć rękawice, należy pokonać te małe, nawet kilkadziesiąt, kilka, kilka tych problemów, które są, bo one nie są wielkie, naprawdę, uwierzcie mi, one nie są wielkie, uwierzcie mi w to, ponieważ ta karta nie pokazuje wielkich problemów, tylko kilka małych i tak jakby atakowało was, atakowały was z wielu stron i wy jesteście w takim, w takim momencie, w którym właściwie nie wiecie, co robić. Nie wiecie, że jak pokonacie te problemy, to wtedy jest o wiele większa szansa na to, że znajdzie się ktoś, kto z wami będzie, kto przyjdzie i was po prostu pokocha. Także od dzisiaj, moi kochane, kochani, pokonujemy problemy i walczymy, walczymy z tymi li- złymi ludźmi i złymi wspomnieniami, które na was tak negatywnie wpływają. Nie jesteście po prostu, nie macie możliwości otwarcia się na przyszłość. Trzecie pytanko, jeżeli ktoś ma takie pytanie, jakie są moje największe lęki i blokady emocjonalne związane z miłością? Moi drodzy, zaraz wam wszystko odpowiem. Jakie są moje największe lęki i blokady związane z miłością? Piątka buław. I zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie tą siódemkę i tą piątkę buław. Kochani, zobaczcie. One się w, w pewien sposób łączą. Mamy ognia, mamy dużo ognia, mamy dużo działania. Czyli, moi drodzy, wy się boicie po prostu zadziałać. Wy się boicie, że jeżeli kogoś spotkacie, to będą kłótnie, przyjdą jakieś niepotrzebne problemy, które, których nie znacie i trzeba będzie z czymś walczyć, trzeba będzie zrozumieć tą osobę, trzeba będzie, yy, moi kochani, yy, pokonać pewnego rodzaju sprawy, które, które są wam na ten moment nieznane, a się pojawią i wy macie jakieś lęki, być może związane z przeszłością, kochani. To jest, to, to, to jest, ja bym miał duże odniesienie do tamtej karty, moi kochani, i taki zastój. Boicie się, że boicie się tego, boicie się tego, że dochodzenie, pokonanie te, tego rodzaju pewnych, pewnych lęków, pewnych, pewnego rodzaju, kochani, bo blokad będzie długo trwało, zanim się poznacie, zanim się to, to rozwinie, to, to ta znajomość, zanim dojdziecie do jakiegoś konsensusu, do spełnienia waszych wspólnych oczekiwań. Ten Saturn was spowalnia. Macie takiego wbudowanego w głowę w tej chwili Saturna, czyli planetę maleficzną, planetę hamulcową, planetę nie dającą nadziei na mm, rozwój szybki nowej relacji, ponieważ ona wam wmawia to, że to będzie za długo trwało, to powoduje problemy, to jest, nie ma sensu, to po prostu tylko niepotrzebne działanie, bo niech będzie tak jak jest, stabilnie, po co robić coś nowego. To są wasze lęki, to są wasze problemy, które trzeba po prostu, moi kochani, po pokonać. I więc, cię, więc tą saturniczną blokadę zlikwidujcie i pomyślcie, że nie trzeba będzie o ten związek walczyć nowy, nie trzeba będzie szukać długo, ktoś gdzieś tam jest, ktoś gdzieś tam na was czeka, tylko pozbądźcie się tego, tych, tych, tego, tych wewnętrznych, ja bym powiedział tak, nierealnych problemów, które sobie wytworzyłyście, wytworzyłyście w głowę. Bądźcie jak ten lew, który, jak taki dumny lew, który z całą siłą, z całym przekonaniem ma, rozumie swoją wartość i dąży z podniesioną głową, idzie po tym czerwonym dywanie i, i pokazuje się z jak najlepszej strony. No i moje singielki, ostatnie pytanie. Czy wkrótce pojawi się nowa osoba w moim życiu, która wpłynie na moją sferę miłosną? No moi drodzy, czy się Czy się tego lata ktoś pojawi? No bo to jest horoskop tego lata, moi kochani. Czy się ktoś pojawi, drogie bliźniątka? Już Wam odpowiadam. Kochani, no jak się może nie pojawić As monet? No jak się nie pojawi? Ale powiem Wam szczerze, to jak bykom chyba, czy tam, nie wiem, czy baranom, nie pamiętam, pojawiła się karta, że ktoś się pojawi, ale nie będzie to miłość życia. Także u Was się pojawi miłość życia, kochani. As monet. I to fizycznie, kochani, ktoś, ja bym powiedział nawet tak, może ktoś nawet bogaty, ktoś, kto ma kasę, ktoś, ale, ale monety to jest też fizyczność taka inna, nie tylko finansowa, bo to jest akurat karta finansowa, tak? Ale monety to jest, to jest żywioł ziemski, to jest żywioł czegoś, co można fizycznie dotknąć, więc nie pojawi się tylko w waszych fantazjach, emocjach, takich marzeniach, pojawi się ktoś, kto fizycznie będzie, ktoś, kto, po, kto będzie dla was ogromnie wielki. Zobaczcie tego jelenia, to poroże, to jest siła, to jest ktoś, to jest osoba, która będzie miała pre, taką, wiecie, posturę, która będzie miała taki, taką moc, którą, która będzie wydawała, że jest królem, że jest dla was kimś wyjątkowym, moi kochani. Ale może być to i pani, i pan, także tutaj ja nie rozróżniam akurat płci w tej chwili. Będzie to osoba, która, którą, która ma ogromny potencjał, zarówno finansowy, jak i potencjał emocjonalny, intelektualny, który fizycznie was dotknie, fizycznie spowoduje, że staniecie się osobami spełnionymi, a miłość już do was, moje kochane bliźniątka, idzie. Super karta, moi drodzy, super karta, aż się, zobaczcie, ucieszyłem, że taką kartę można mieć, że, że takie dla bliźniąt jest i dla singli, czy wkrótce pojawi się nowa osoba. No pojawi się i będzie to miłość waszego życia, ale świetna karta, moi kochani, ale dobra, bardzo was, bardzo was pozdrawiam, moi drodzy. Dużo zdrówka, dużo szczęścia, spełnienia waszych marzeń, oczekiwań, udanych wakacji, moi drodzy. Jedźcie, bawcie się. Pamiętajcie tam o tym horoskopie, o tej karierze, coś tam, tam, tam będą jakieś manewry, także bądźcie na to gotowi. I dużo, i pamiętajcie, lajki, komentarze, subskrypcje kanału, pamiętajcie, kanału to ten dzwoneczek musi być czarny. Natomiast, moi drodzy, wszystkie osoby, które wykażą się kreatywnością w komentarzach, które coś fajnego napiszą, jakieś takie fajne przesłanie, albo, albo, albo no, no, dadzą z siebie troszeczkę takiej inwencji twórczej w komentarzu, ja dostanie ta osoba po moim kontakcie gratis ode mnie. Mo, możecie, może to być nieograniczona ilość, słuchajcie, yy, magia miłości, magia serca, książkę, którą napisałem, e-booka dostanie, zobaczycie sobie rytuały miłosne, jak można y, przywołać miłość do swojego serca, jak można polepszyć swoją, mm, swój stan y, taki wizualny, moi kochani, ale też odzyskanie wiary w to, że jest się kimś wielkim. Tutaj jest okładka tej, tej książki, moi kochani. Dostaniecie ją, dosta-, ta osoba, która się wykaże jakąś kreatywnością w komentarzu, y, jakąś taką, mm, oczywiście to też musi być subskrybent kanału, tak? Wykaże się jakąś taką, no, ciekawym tekstem, jak najbardziej wyślę wszystkim, którzy coś takiego pięknego napiszą. Oczywiście nie, nie jedno zdanie albo nie dwa słowa, to musi być coś ciekawego. To dostaje ode mnie e, oczywiście gratis e, e-booka, który pom- wspomoże na pewno waszą magię miłości. Jeszcze raz pozdrawiam, trzymajcie się, kochani, do następnego filmu. Cześć, moi drodzy.